W marcu podczas sesji Rady Miejskiej prezes Zakładu Lecznictwa Otwartego Jacek Nowak ogłosił plany dotyczące przeniesienia przychodni z Osiedla Stałego na osiedle Łubowiec. Jak tłumaczył, decyzja ta została podyktowana zaleceniami sanepidu, który nakazał dostosowanie placówki do obowiązujących przepisów sanitarnych. Nowak zwrócił uwagę na ograniczenia lokalowe. Obecna przychodnia znajduje się w parterze budynku mieszkalnego należącego do Spółdzielni Mieszkaniowej Górnik i ma nie być możliwości jej rozbudowy czy dostosowania do wymagań bez istotnej ingerencji w strukturę budynku. Decyzja o przeniesieniu przychodni Zespołu Lecznictwa Otwartego z Osiedla Stałego na Łubowiec wywołała niemałe poruszenie wśród mieszkańców dzielnicy. Sprawą zainteresowali się również miejscy radni Barbara Boczoń i Maciej Bochenek, którzy nie kryją rozczarowania odpowiedzią Z L O na zadane pytania.
Po pierwsze, jak ta zmiana wpłynie na mieszkańców dzielnicy Osiedle, no to otrzymałam odpowiedź taką procentową, sugerującą, ile tych, tych poszczególnych mieszkańców korzysta do tej pory z, z poradni. Natomiast jeżeli chodzi o drugie zapytanie, bo pan prezes tłumaczył przeniesienie tej poradni wymogami sanepidu, które obligowały go do utworzenia tam takiej, takiego pomieszczenia gospodarczego do gromadzenia odpadów medycznych, to ja bym tutaj, ja pytałam o takie alternatywne rozwiązanie tego problemu. Natomiast trzecie zapytanie moje dotyczyło konsultacji społecznych, bo tak ważny temat dla mieszkańców Osiedla Stałego wydaje mi się, że powinien być skonsultowany z jego mieszkańcami.
Odpowiedź Z L O, która nadeszła dwudziestego dziewiątego maja, rozczarowała zarówno pytającą, jak i wspierającego ją w sprawie radnego Bochenka. Z obszernego uzasadnienia wynika, że głównym powodem decyzji miały być zalecenia sanepidu z dwa tysiące osiemnastego roku. Te dotyczyły między innymi nieprawidłowej organizacji pomieszczeń do mycia i dezynfekcji pojemników na odpady medyczne oraz problemów z dostępem do zaplecza socjalnego. Likwidacja uchybień miałaby wymagać rezygnacji z jednego z gabinetów lekarskich i ograniczenia opieki zdrowotnej dla dorosłych. W przypadku dzieci miałoby dojść nawet do rezygnacji z jej świadczenia. Jedyną alternatywą więc ma być po prostu przeniesienie przychodni na Łubowiec. Radna Barbara Boczoń sama udała się do siedziby sanepidu, by zweryfikować te informacje. Jak sama jednak stwierdza, nakazane zmiany nie miały statusu pilnego do rozwiązania problemu, co ma udowodniać odraczanie sprawy przez lata. O ile jednak można uznać, że częściowo udzielono odpowiedzi na pytania techniczne, o tyle najważniejsza kwestia, czyli brak konsultacji z mieszkańcami, pozostała całkowicie bez komentarza. Z L O w swojej odpowiedzi wskazuje, że tylko połowa pacjentów zadeklarowanych przyjmowanych na osiedlu stałym rzeczywiście mieszka w tej dzielnicy. Pozostali pochodzą między innymi z Łubowca i Dąbrowy Narodowej, co ma uzasadniać przeniesienie placówki. Tyle że, jak zauważa radny Maciej Bochenek, zmiana lokalizacji oznacza, że i tak te pięćdziesiąt procent pacjentów będzie musiało dojeżdżać.
Najpierw była rozmowa, że w tej chwili to nie ma problemu, bo wszyscy mają samochody. No nie do końca się zgodziłem, bo nie wszyscy mają samochody. Komunikacja jest oczywiście, można dojechać autobusem, no ale są też tacy, którzy no, mają kłopot nawet do autobusu dojść czy dojechać, bo są niepełnosprawnymi.
I wtedy pan prezes zapewnił mnie, że w takich wypadkach będzie transport, który będzie dowoził tych ludzi do przychodni na Łubowiec. Jak pytałem, co jest powodem, powiedział, że warunki na Łubowcu są lepsze niż na osiedlu stałym, że to jest nowoczesna przychodnia, wyremontowana, no a tutaj mają kłopoty.
Największe zastrzeżenia radnych dotyczą jednak samego procesu podejmowania decyzji i sposobu informowania mieszkańców. W odpowiedzi Z L O zabrakło jakiejkolwiek wzmianki o rozmowach z lokalną społecznością czy próbach znalezienia kompromisu.
No w tej odpowiedzi nie mamy żadnych konsultacji. Mamy tylko procenty, co, ile, gdzie, jak, e, powoływanie się na pandemię. No jeżeli zalecenie do, dla przychodni było w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no to ponad sześć lat był czas na to, żeby mieszkańców przygotować. Powiedzieć im, że skończy się pandemia, będziecie musieli stąd wyjść. Próba wprowadzenia jakichś innych elementów o to, że jest to pomieszczenie spółdzielni, no to jest śmieszne. Po prostu to poniżej pewnej krytyki, poniżej pewnego poziomu, myślę, że to nie jest do przyjęcia.
Radni zgodnie przyznają, że odpowiedź Z L O, choć obszerna, nie zawiera zbyt wielu konkretów. Zdaniem Barbary Boczoń dokument nie daje realnych informacji o wpływie decyzji na mieszkańców, ani o alternatywach, które mogłyby pozwolić na utrzymanie przychodni w dotychczasowym miejscu. Choć decyzja o przeniesieniu przychodni została już podjęta, emocje wokół niej nie słabną. Brak przejrzystości, niepełne odpowiedzi i pominięcie opinii mieszkańców budzą zrozumiałe frustracje. Przyszłość opieki zdrowotnej na osiedlu stałym staje się coraz bardziej niepewna, a radni zapowiadają, że nie zamierzają rezygnować z dalszych interwencji w tej sprawie.